And just over a minute played. And there is Moldovano getting the rebound! But he tapped it straight into the hands of Colton Iverson.
Same pozytywy widzę z tego piątkowego meczu, to znaczy jak wygramy, na pewno no, pokażemy, że, yy, że jest progres w porównaniu z tymi poprzednimi latami. No i, i sami myślę, że, że, że poczujemy się lepiej, yy, wchodząc po prostu w tą, w dalsze, w dalszą jakby walkę na europejskich parkietach, tym razem w Eurocupie.
Gramy z mistrzem Turcji, który w swoim zespole ma kilka zmian. Praktycznie jest, mają nowego zawodnika, który przychodzi z izraelskiej ligi. To jest Lacey Wright.
Well, misunderstanding there.
Pinar, wiemy dlaczego i jak przegraliśmy ta pierwszy mecz w Turcji, gdzie praktycznie robiliśmy za dużo strat i pozwoliliśmy za dużo kontrataków.
And really, Zielona Góra now Moldovano for three. There's Ponitka, one of the leading scorers for Zielona Góra. Oh, the fake and the pass and the throw down. What a pass.
To jest zespół, który jest bardzo atletyczny, który bardzo dobrze zamyka pole trzech sekund.
And wow, so many highlights to Weigl.
Każdy zespół naprzeciwko nich praktycznie rzuca dużo, dużo rzutów za trzy.
And the veteran <laughs> Kerem Gunlem hits from the corner.
Jest to zespół, który praktycznie forsuje przeciwnika, żeby rzucał z daleka. Bardzo ważna będzie też walka pod samym, pod samym koszem. Zbiórki są bardzo ważne. Tutaj mają mocnego zawodnika Iversona i Palaciosa, którzy są mocni. Palacios bardzo atletyczny i Gabriel, który świetnie rzuca za, za trzy. Na pierwszym meczu naprzeciwko nas nie grał Justin Carter, teraz jest zawodnik, który jest ważnym dla, dla jego zespołu.
The post, Iverson. Lovely move from Carlton Iverson, the Colombian.
Naprzeciwko nas będzie grał i e, także oczekujemy e, mocny mecz.
Oh, wonderful move inside.
Jestem szczęśliwy, że e, i Vlad Moldovanu i praktycznie Nemanja Đurišić e, w tym tygodniu zaczęli trenować z nami.
Great penetration from Nemanja Đurišić. Zielona Góra will not go away. Oh, nor will John Juan Palacios. The pass again from Joe Ragland.
E, także e, mamy jeszcze jeden trening i mam nadzieję, że będziemy skompletowani naprzeciwko Pinaru.
Żaden mecz w Eurolidze nie jest o nic. Jest to na tyle wyrównana liga, na tyle prestiżowa liga, że w każdym meczu trzeba walczyć o zwycięstwo, a szczerze mówiąc ciężko, ciężko stwierdzić, bo nie widziałem, jak grają te drużyny, ale to nie są na pewno drużyny słabe, więc w której grupie byśmy się nie znaleźli, to na pewno ciężko będzie walczyć o zwycięstwo.
Jeśli, jak wygramy, to będzie na pewno dużo większa szansa awansu, bo ta grupa wydaje się łatwiejsza, wychodząc z piątego miejsca, także mam nadzieję, że także mam nadzieję, że staniemy na wysokości zadania i wygramy.